Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj pierwszy odcinek takiego info. Info modelarskiego, ponieważ troszeczkę rzeczy się nazbierało, nie wszyscy o tym wiedzą, niektórzy chcieliby wiedzieć, <laughs> niektórzy nie chcieliby wiedzieć. E, powiem tak. Pierwszą rzeczą, którą, o której chciałbym Wam opowiedzieć, to jest to, że Arma Hobby Wildcata będzie wydawać jakoś tak niebawem, niedługo. To jest taka pierwsza, pierwsza nowość modelarska. Jestem właśnie tutaj na mm, sklepie Arma Hobby, więc tak jak widzicie, tutaj będzie, e, na razie jest cena zerowa, ale wygląda to dosyć obiecująco. Także możemy zobaczyć rendery, e, rendery i tutaj pewna nowość, nie będzie to model jednowypraskowy. Także tak, tak to wygląda. Druga nowość, o której chciałem powiedzieć, to już się zbliża dużymi krokami, właściwie takimi odpowiednimi do, do tej skali. Ja już tutaj ósmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku zrobiłem taki filmik. I B G planuje wydanie P jedenaście. Ta P jedenaście praktycznie na, znaczy może nie na dniach, bo mamy końcówkę stycznia, więc jeszcze dziś około dwadzieścia, dwudziestu kilku dni i będzie, będzie dostępna, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, właśnie ta, ta, ta P jedenaście.
Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku bardzo
Także całkiem fajna, całkiem, całkiem fajna zapowiedź. Troszeczkę czasu minęło, od kiedy I B G zapowiedziało, ale w końcu będzie. E, trzecią nowością to są, to jest nowość dnia dzisiejszego. Jak wiecie albo nie wiecie, trwają targi od dwudziestego dziewiątego do drugiego lutego w Niemczech są targi e, zabawkarskie, można powiedzieć, ale dużo firm też tam modelarskich się wystawia. Między innymi jest właśnie e, Zwiezda. E, ja zaraz Wam pokażę, co tutaj mam. E, to jest Sherman, którego planuję wydanie, e, które, który też ma się jakoś tak niebawem ukazać. E, nie pamiętam, żeby Zwiezda w trzy piątce wydawała jakiegoś Shermana, ale to chyba będzie pierwszy od nich. E, no wiadomo, temat bardzo popularny i tutaj nawet ktoś zwrócił uwagę, że o, kolejny Sherman. <laughs> Swoją drogą taka ciekawostka, muszę poszukać, zobaczyć.
Co króluje, jeśli chodzi o modele? Znaczy ja, ja tak obstawiam, że jeśli chodzi o samoloty, to będzie Spitfire i, i Messerschmitt sto dziewięć. Jeśli chodzi o czołgi, to mi się wydaje, wydaje mi się, że królem, e, królem popularności będzie Tygrys. Nie wiem, sprawdzę. E, a renderki całkiem fajne. Całkiem fajne i całkiem fajnie to się wszystko zapowiada. Dobra, to był taki, taki skrócik informacji e, modelarskich. No jeszcze chciałem dodać, że kończy mi się właśnie dzisiaj, dzisiaj kończy się tydzień, tydzień z migiem dwadzieścia dziewięć, więc e, niebawem jakiś nowy temat znowu zacznę. Okej, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku.